Maluch Racer jeden to jedna z tych gier, o których wolałbyś pewnie zapomnieć. Ale ja będę skurwielem i ci o tej grze wspomnę. Witam wszystkich w kolejnym odcinku Mroczno Anielskich Spojrzeń na Gry. Tak, to już trzeci odcinek z rzędu, który dzisiaj nagrywam, ale dzisiaj taki maraton robię, bo chcę omówić teraz najgorszy crap, ale to już będzie ostatni, więc to już będzie ogólnie dzisiaj ostatni odcinek z tej serii. I ogólnie ostatni odcinek na moim kanale. Więc tym razem omówię Malucha Racer jeden. Maluch Racer jeden to jest gra wyścigowa, która polega na tym, że ścigamy się po różnych trasach maluchami. I wszystko byłoby spoko, gdyby gra nie miała zjebanego sterowania, zjebanej grafiki, zjebanego audia, czy ja zaraz, zaraz, audio w tej grze właściwie no istnieje w sumie, ale żadnej muzyki tu nie ma. No ale okej, no. Zaraz do wszystkiego dokładnie przejdę, więc na początku informacja. Kto wydał tą grę? Kto jest odpowiedzialny za tą grę? Oczywiście nasi kochani polscy ludzie z Studia Play, więc pomisować im. Oni ogólnie słyną z tego, że wydają takie słabe gry wyścigowe. Ja ogólnie w sporo tych gier wyścigowych od Playa grałem. Akurat w Malucha Racer jeden nie grałem, ale no, nasłuchałem się trochę odnośnie tego, jak sterowanie w tej grze jest zjebane i ja w to wierzę, że to sterowanie jest zjebane. Tym bardziej, że no, grałem w inne gry od Playa i tam sterowanie <laughs> też nie było wysokich lotów. Też się nie sterowało tymi autami zbyt dobrze, więc ja wierzę w to, że sterowanie i w tej grze jest, jakby to powiedział Artkowar, spierdolone. Gra ta została wydana w roku dwa tysiące trzecim. No ja powiem tak, no. Porównując tą grę do takiego G T A Vice City, no to, no to wysoko chujowo, no co ja tu dużo mówić. I zaraz mi ktoś powie, ale G T A Vice City było tworzone przez ludzi, którzy mają więcej możliwości i więcej sprzętu i na więcej ich było stać. No tak, zdaję sobie z tego sprawę. No ale Play wydaje gry, które są chujowe. Po co oni to robią? Dla pieniędzy, tak? Ale naprawdę są takimi chciwymi chujami, że będą męczyli graczy takimi chujowymi grami, żeby oni je kupowali za pieniądze no niezbyt wielkiej ilości, bo oni tam sobie każą płacić, o ile się orientuję, dziesięć złotych za te gry, no ale jak dla mnie to jaki jest sens wydawania takich gier za to jest tak niskie pieniądze? Jakoś się bardzo nie dorobią. Zamiast wydawać gry, mogliby tam wprowadzić jakieś ulepszenia w tym swoim studiu. Mogliby wyjść na prostą, się ogarnąć, no ale nie, po co? Przecież lepiej wydawać chujowe gry z chujowym sterowaniem i te gry przy okazji bardzo krótkie, zamiast no, się ogarnąć i później po ogarnięciu wydawać dobre gry. Jak na przykład takie Need for Speedy. Co jeśli chodzi o audio, no, no audio sobie sami posłuchajcie.
I tak brzmi maluch w tej grze. Tak brzmi maluch to jest w prawdziwym świecie? Oj, to się mi się kurwa nie wydaje. Więc ogólnie silnik tragiczny. Dźwięk zaliczonych checkpointów. Mi się to kojarzy z Fordem Racing dwa, ale chyba Ford Racing dwa został wydany po Maluchu Racerze, więc no co zbyt tutaj kurde twórcy od Forda Racinga dwa bezczelnie skopiowali ten dźwięk zaliczonego checkpointu? Oj, bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie. Ale to będę o tym mówił w trakcie omawiania Forda Racinga dwa. O ile oczywiście faktycznie Ford Racing dwa wyszedł po Maluchu Racerze jeden, ale tak mi się wydaje, że raczej tak było. Jak sami słyszeliście, w tle nie ma żadnej muzyki i tutaj w ogóle nie ma muzyki. Chyba ewentualnie w menu jest muzyka, ale tak ogólnie tutaj muzyki kurwa nie mam, gdy na przykład się ścigamy, więc naprawdę chujowizna totalna. W Maluchu Racer dwa przynajmniej była jakaś muzyka, w Maluchu Racer trzy no wiele można złego powiedzieć o Maluchu Racer trzy, ale tam przynajmniej muzyka była spoko. Tutaj z kolei tej muzyki w ogóle nie ma. I no tak kurwa trochę niefajne jest takie ściganie się bez muzyki w tle. Nie za bardzo mi to odpowiada. Że tak powiem, chujowizna jak dla mnie. Te bardziej to nie są jakieś legalne wyścigi na jakichś torach wyścigowych, jak na przykład jest w Formule jeden, tylko to są nielegalne wyścigi, więc mogłaby sobie jakaś muzyka grać, co? No ale nie gra. Fabuły też w tej grze nie ma, ale w sumie, w sumie to, to jest gra wyścigowa, więc to właściwie nie powinno być nawet fabuły. Fajnie, gdy jest fabuła z drugiej strony, ale też no fabuła nie musi tutaj być.
w takiej typowej grze wyścigowej. Ja akurat The Run doceniam za fabułę, ale no też ta fabuła nie jest jakoś bardzo konieczna, więc do to akurat mogę zrozumieć, że tej fabuły tutaj nie ma. Mm, Też jest oczywiście dźwięk odliczania do startu, no i też jest ten dźwięk chujowy. Ale jeśli chodzi o, tra- jeśli chodzi o trasę, to no jakie mamy trasy? No mamy kurde trasę w supermarkecie, mamy trasę na wypizdowiu, mamy trasę w garażu. Jakby to powiedział Energii, kto by się chciał kurwa ścigać w garażu? No mi akurat garaż odpowiada lokacie, lokacie, lokacie do wyścigów, ale no grafika jest chujowa w tej grze i też te wyścigi są nudne, bo oczywiście A I przeciwników jest bardzo słabe. Tak, tak naprawdę to nie sprawia jakiejkolwiek trudności. No i gra jest po prostu nudna. Gra wam starczy na kurwa czterdzieści minut chyba tylko i wyłącznie, więc kolejna krótka, budżetowa gra kosztująca gdzieś dziesięć złotych, no ale i tak kurde, czterdzieści minut wydawać, znaczy dawać dziesięć złotych tylko po to, żeby sobie czterdzieści minut pograć tą grę, no mi się wydaje, że nie warto. Tym bardziej naprawdę, no ta gra jest po prostu słaba. Mm, Audio jest słabe, grafika, grywalność też. I właściwie to jest chyba tyle, już chyba tutaj nic więcej nie ma do powiedzenia na temat tej gry, więc będę podsumował, no co tu dużo mówić, no. Grafika jest bardzo słaba, mogli się bardziej postarać, gdyby oczywiście przed wydawaniem gier raczyli zainwestować w większe możliwości, żeby byli w stanie faktycznie tworzyć lepsze gry. Jeśli chodzi o audio, no to tak jak to się mówiłem, brak jakiejkolwiek muzyki, dźwięki samochodów są chujowe, grywalność, nudne trasy, gra jest bardzo krótka. Znudzicie się tą grą, więc ogólnie nie polecam wam tego kupować. Trzymajcie się z daleka od tego jak od ognia. To będzie tyle, na razie.